Skiny mi się nie wczytały. O, wczytało się. Power tam. A Dare u nas jest, to nie.
Siema.
Dobra, idę za tobą. Permik, mam pakę. Także bijmy powera.
Para pa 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 para pa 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 pa. Ej, B jest czyste.
Nie jest. Jakaś ruda małpa jest tutaj.
Jeden. <laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Drugi. Dawaj, lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy.
O kurde, przy pace, przy pace!
Trzeci, kurwa był! Ale chłop nie wiedział, co się dzieje. Biegam w kółko w niego, biję go z lewego.
O nie no.
To się tam podniecasz?
No nie gadaj, bro, i frajer pakę.
Defuj.
No ale tego nie ma przy pace.
Nie, nie defuj.
Dawajcie tego bota.
Defuj, defuj, kurwa.
<laughs>
Nie ma. No kurwa.
O i pięknie, kałaszek już w ręce.
Jest w Minecrafcie.
Jak w Minecrafcie.
Ten siusiak na tym serwerze nie wygląda tak fajnie jak na Discordzie.
Ty, żebyś go zrobił w PNG, to może.
No ale żeby mi się chciało jeszcze.
Widzisz, jesteś lega, tyle w temacie. Boże, jeszcze się nie wychylili, już się strzelają, ty. Co za chłopy w ogóle.
Dobra, zostawię ci go. Masz.
<laughs> Jaki zes! <laughs>
<laughs> To nie wiem, kurwa.
Nie. Który to z Zeusa strzelił?
Power.
Jaki zesty?
No, spierdalaj. Zajmij się sobą.
No wiesz, Intusek mnie nie potrafił zabić w plecy, kurwa. Biegnę, biegnę, ten do mnie napierdala, sprzedał mi dwie banie i jeszcze mnie nie zabił.
Ja pierdolę, co tu się stało?
Nie wiem.
A.
A, paka nie ma. Chłop co zrobił?
<coughs>
Oj, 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 kogoś choróbsko łapie.
Polacza.
Biedaku ty.
Polacza.
Ja niestety.
Oj, intus.
Co tam?
A nic.
<laughs> O kurwa.
Nie wiem, chłop do mnie mówi, ej, Intus, co tam? Nie. Nie mogę.
Oj, czy mi się podświetlił?
Kurwa.
<laughs>
A to mój.
Wypierdalaj, no. Pakę broi na B. Nie, to jest chujowe, bo jak chcę dać info, że pakę broi na B, to kurwa teraz tam się wszyscy wylecą. C, T się tam wchodzi.
Ale chociaż zabawnie masz.
No. Już się mi tak chłop wkurwił.
Cyk, fuch, cyk, fuch.
Dostał bana na 30, później kurwa znowu wchodzi. Jebana stuleja, jebana stuleja, czy coś takiego kurwa zaczął pisać. To dostał bana kurwa.
A to czemu cię tak brzydko nazywa?
Przedtem rekin dostał na 3 godziny ode mnie.
Ode mnie dostał godzinę od ciebie na 30. Bo się wkurwiłem.
Nie, ode mnie też na 3 godziny później też mu dałem.
To 6 godzin dzisiaj wyłapał?
Wy brutale.
No, plus jeszcze rano.
Jest, PP na CT.
Już. Ej, dobra, ja idę na razie.
Nara intus.
Siema.
Kurwa, są gównem.
Wiemy.
No.
Mama spać kazała?
<laughs>
<laughs>
Ja muszę kurwa rano wstać o 7.
Po co?
To jest przejebane. Aj, trzeba wstać i do kościoła jechać kurwa. Nie wiadomo na chuj.
<laughs>
Kurwa, przed świętami trzeba się wyspowiadać. Chuj z tego, że na koniec dnia zgrzeszę. Z 10 razy z rzędu.
Wyglądem?
Tym już grzeszę na co dzień. BSB.
Ty grzeszniku.
Kurwa, już minęło tyle minut?
Ile?
Która jest godzina? 21:26. Ja pierdolę, jak to szybko leci.
A widzisz?
Teraz trzeba będzie spadać.
No nie gadaj, że tak szybko, chłopaku, poczekaj trochę.
Kurwa mać, już chciałem go strzelać. O, już się spakał. Super.
O kurde.
No dobra. Jakiś bot, kurwa. Dobra, idę Powerowi, pomogę, bo widzę, że tam, kurwa, u nich to za mocno wynikami nie grzeszą.
Nie, no zobacz, Power ma w sumie dobre statystyki.
9-7?
<laughs> Życiówka.
Dobrze, że nie 9-7, kurwa.
Wiesz, jak łatwo wykorzystać tirówkę?
No, pochwal się.
Chłop jedzie sobie kurwa tirem, spotyka tirówkę i pyta, co może dostać za 300 zł. I ona mówi, że darmo tira rozładowała.
No i zrobić rozładunek za niego. Żart stary.
Za darmo to nie, za 300. No wiesz, kurwa, jak oni byli już na śmiechawce, Gek z Intuskiem to powiedzieli mi ten żart, to kurwa cisnęli z tego w pół mapy.
Słuchaj, młodzi ludzie, co ty chcesz? Oni jeszcze nie wiedzą, co czym się je.
W ogóle jak się dowiedziałem, ile lat ma, to wiedziałem, że to stara jest. Laska ma 17 lat.
Kto ile? Kto?
Zuzia.
No, ja to nie wnikam w wasze związki.
Za stara jest dla mnie niestety. No i kurwa jakiś pedofil mnie kurwa bije na tym moście.
No Łuki.
Nie, to pedofil.
Ty, a on młodszy od ciebie czy starszy?
Młodszy.
To czemu pedofil?
A czemu nie?
Czekaj, kurwa, w sumie sam nie wiem, czy on jest młodszy czy starszy.
No nie wierzę.
Raczej starszy, jak on ma 16, starszy. Bo ja jestem z grudnia, to na pewno jest starszy.
Nie płacz, kiedy odjadę.
Dobra,
Łuki, ile masz lat?
trzeba wykorzystać taktykę.
To brzmi, jakbyś teraz tak, wiesz, do niego napisał, bo możemy się umówić, spotkać się.
A jak ma 15, jak ma 15, to mogę.
<laughs>
To powiedz jeszcze raz.
Nie, on chyba ma.
Jakiś bot, kurwa.
Napisał 15.
Zabić się go nie da. <laughs> Most dwóch obitych. Ale zgarnąłem całą trójkę. Top 3 kurwa zgarnąłem.
Ten nie wiem, co robi.
O, top 2 medale już mam. Koks.
Plecy, most od TT. Łuki za wolno i T.
Plecy, moc, TT.
Deska.
Ma ktoś 70 euro? Daj ktoś 70 euro. Bym sobie kosę losnął. Ale kurwa lagi mam, ja pierdolę. Się teleportuję normalnie.
No na to już nic nie poradzisz. Życie, życie.
Trzeba kupić pełną... Niech w końcu te światłowody zamontują, to będzie dobrze. Dobrze, Power. Jedziesz z nimi. Zabij ich wszystkich i daj mi pakę.
Ty chuju.
A jeszcze jeden. On ma 59 HP.
Ile was tu jeszcze jest?
Dawaj power, dasz radę. I chuj.
<laughs> Chłopco wierzy w Powera.
W każdego trzeba wierzyć. Chociaż raz w życiu mogło mu wyjść. Trzeba wierzyć w każdego.
Ty, mu wyszło, jak poszedł się wysrać.
O Dare Davil jest adminem. Co ty kurwa nie powiesz? Koks.
Jest admin, idioto, nie jest adminem.
A.
Po co ten flash?
Kiedyś jak się latało po jailbreakach, to zawsze wkurzało ludzi. Bo admini to były głównie dzieci. Jak pytał się, jest admin? To było takie, ja jestem adminem, mam 14 lat.
Ja pierdolę. Dwóch brama, idzie, jeden idzie wodę.
Czego on drze tą mordę?
Nie wiem, to są psychopaci jacyś.
Fuck you. Nara.
Dobra, kupcie skiny. Który jest ten stop czas? O, już 9. Wczoraj byłem 17.
Brawo ty.
Ile dzisiaj gram? Musiałbym sobie zobaczyć. Ale tak myślę, że 7 godzin może stykło dzisiaj.
Gość.
Ale kurwa, gadamy sobie we dwóch, a reszta od nie siedzi. No i chuj.
Ej, Dare.
No.
Nagraj ty może tym razem jakiś poradnik, bo jest tutaj propozycja o sprayu do CS-a.
No ja nie nagrywam poradników.
Czemu?
No bo nie lubię nagrywać poradników. Od poradników ty jesteś.
<laughs> Kurwa, jak się pozbył roboty.
Nie, no bo taka prawda.
Taki mówi jebany.
Uważam, że akurat Power to fajnie nagrywa poradniki, wiesz?
No fajnie nagrywa, wiem.
Ma to coś w sobie, wiesz?
Nawet z niektórych korzystałem.
Na przykład mikrofon studyjny.
Ja korzystałem na przykład...
Nie tylko ty masz ten głupi mikrofon.
Co?
Mówię, Danielku, że nie tylko ty posiadasz taki mikrofon.
Ja pierdolę. Siedzę przed tym komputerem, życia nie mam.
Spotka się ze mną, z Powerem.
O, napijemy się, pogadamy.
No właśnie tego się obawiam.
Będzie, pijemy, rozrabiamy.
Ej, Dare, ja będę w Łomży pewnie, ale to nie wiem, jakoś za parę miesięcy, nie wiem, kiedy będzie spotkanie integracyjne.
Trzeźwy do domu bym nie wrócił.
Tam do ciebie to niedaleko, nie?
O! No nie, niedaleko.
Psychopata mnie bije.
No jak?
Ale już dobrze gadasz, chłopaku.
Już my tam będziemy z kierowcami łoić, nie? W tym hotelu, ale...
Drzwi.
Nie, prezes to dobry człowiek.
<laughs> Podobno się znalazły fundusze na spotkanie integracyjne.
Ja alkoholu nie piję, dlatego
Myślisz, że dostaniesz podwyżkę?
Już dostałem już.
Aha. O, Power co zrobił? GG. Dawaj, Geksiu!
obity był, to nieprawda, on obity był. Dlatego go zabił. Moja zasługa.
<laughs> Gex bot co zrobił?
Ale zero info, zero info, kurwa, Łuki nic nie powiedział.
Bo to Łuki co zżera fluki.
<laughs>
Łuki, co mu woda w dupie chlupi.
Wiesz kurwa, jaki on miał kiedyś nick?
No, dawaj.
Scheiser. Tychy i z. Scheiser. Do spania. I kurwa, kolejny już nie poszedł spać.
Ja pierdolę, chłopie ciał nie mają. Pokurwi mnie.
Ja dupie chłopy.
Kupcie skiny z rynku. Za dużo ich mam.
Kurwa, w łeb go trafiłem.
Ale
No nie no.
Tego też.
to cheater jest.
Z kosy miałem.
Patrz kurwa, jaki cheater ma. O kurwa.
Taki ćwok. Łuki, łuki. Ślązok.
Przepraszam sobie, tym razem nie jestem odpalony.
Ten łuk jest tak, był tak kiedyś ruchany, że mi się obiad z komunii przypominał.
Jak ten CS.
Naura.
Dobra, wypierdalaj.
Naura.
No nie no.
Naura.
32 HP, frajer.
Naura. Jakie 32? 47.
Dopiero miałeś 32, masz SVP, to się ciesz.
No cieszę się.
Słuchaj, szybka podmianka flaki.
Ja tak tylko przypomnę, że na serwer to nadal możecie głosować, tak? <laughs>
A, właśnie myślałem o tym, żeby zrobić tak jak było na tym. Na innych serwerach, jak byłem adminem, że głosowanie admini mniej obowiązkowe.
Nie, to jest głupie. Wiesz, uważam, że niczego nie możemy dać na przymus, tak?
Nie no, tutaj możecie dostać VIP-a i tak dalej, nie? Za to głosowanie.
Ja mogę oddawać dwa głosy dziennie, jak chcę. Ja pierdolę.
Pewnie składasz donosek, Kononowicz, co? <laughs> Ale ta chwila ciszy już wszystko wyjaśnione, ty. <clears throat>
Jakiś bot obity już.
O, jakiś bot zabity.
Pierdolę.
Nie wierzę, permu.
Ja pierdolę, będą kampić w tym łączniku w ośmiu, kurwa.
Od boku mnie.
Weźcie, ruszcie dupska.
Tfu.
Chuja tam.
O, fuck you!
Chuja to masz w dupie i nie pyskuj.
O, uuu, Geksiu, dałeś mu się tak? Nie wierzę w ciebie. Weź go zwyzywaj teraz.
Spoko, ja się nie obrażam.
Ja się obrażam, spierdalaj.
O, <laughs>
<laughs>
I się popłakał.
dobra, idę się spłakać. Teraz będzie, że ten... Jaką kurtę.
Power nie szanuje administrację.
Bo właściciel jest zbyt toksyczny.
<laughs> No.
Opowiadałem wam o tym, jak 13-latek miał opiekuna?
A, mówiłeś.
Z 5 razy.
No.
Możliwe. Nie pamiętam, co było 2 minuty temu, a ty mi coś pierdolisz, co ci mówiłem, co nie. I chuj, kurwa, jakiś bot mnie bije.
Aj.
Co?
No skurczybyku z tymi fleszami.
Ale czas z wami zapierdala, jak tu siedzę.
Ty, bo z nami zawsze zabawnie, wiesz?
<laughs> Kurwa, zabawnie to było dzisiaj w południe.
Aha.
Jaki kurwa śmiech się...
<laughs>
Cały czas się wyzywamy. Patrz, ty pakę próbuję rozbroić, nie może jej znaleźć. No dobra, znalazł.
Jak Gex się zapowietrzał, kurwa, ze śmiechu.
No było tak.
Kurwa, dusił się, skurwysyn.
A to nie z płaczu? Bo Power go zwyzywał?
Nie wiem, kurwa, się popłakałem ze śmiechu wtedy. Się kurwa śmiałem, odjebałem akcję, zacząłem się tak śmiać, że się popłakałem.
Płakałem ze śmiechu.
A Gex mówi, kurwa, przestańcie. Śmieję się, kurwa, chory jestem, każdy jeszcze się uduszę, kurwa. No patrz, jaki kurwa bot musiał kucnąć.
Tak. Też kucnę jeszcze się sapiesz, kurwa.
<laughs> Kurwa, ale ty mnie zabiłeś.
Jesteś gównem.
Wy obaj kucacie.
Tak jak ty. Trajna nie. Trajna jest z dupy.
Kurwa się sapie, najlepszą mapę.
Nie no, ty w sumie...
Za karę Mirka gramy. A jednak nie, Trainy, dobrze, o to chodzi.
Train może nie jest taki zły, jak się wydaje.
Jest wyjebana mapa.
Jest chujowe jak noc.
Nie no, aż tak to nie, chłopaki, spokojnie.
W ogóle dzisiaj do mnie jakaś kurwa Oliwia odklejona napisała.
No nie Zuzia?
<laughs> Kurwa!
<laughs> Nie no patrz kurwa, napisała do mnie wcześniej, ja pytam się, ma ile masz lat, a ona za niedługo 15, ja mówię, a gdzie mieszkasz? Podaj Instagrama, nie mam. Były 3 ibany mają.
Mhm.
Odklejka totalna.
Wow, twoja historia to mnie urzekła.
Wiem. Jak z tego cisnął bekę, bo kurwa nie mógł.
Ale gratuluję ci bogatego życia towarzyskiego. Nie to co ten no life Gex.
Tak. Szkoda, że 15 nie ma jeszcze. A, żem dostał flesza na mordę.
Teraz... No nie no, co za debile. Teraz tylko czekać, aż Gex się spisze. Bo on to taki forever, forever alone.
Co zrobię?
Ja pierdolę i znowu ta paka leży. To kurwa wymyślił bombę w tej grze. Że na kile nie można pograć.
I teraz wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i
Kurwa jakiś
nie ma paki w CS 1.6.
To chujnia by była, bo by kurwa każdy kampił.
O to chodzi.
I weź kurwa 5 minut, jak ci jeden się schowa kurwa w jakimś miejscu, gdzie nikt nie patrzy i kurwa biegaj po mapie go szukaj.
I byś miał serwer chowanego.